Anna Machacz, Paweł Zaborski, Opowieści czarodzieja Profilaktikusa.
Kraina czarodzieja.
Barbakusie, już niedaleko. Za chwilę zobaczymy nasz dom.
Zawołał czarodziej Profilaktikus do swojego smoka. Obaj wracali z wielkiego zjazdu czarodziejów i pomimo męczącej drogi humory im dopisywały. Czarodziej nie mógł się doczekać, kiedy opowie dobrym wróżkom o swoich niezwykłych przygodach. Jednak nie to było powodem jego największej dumy, lecz fakt, że Rada Dostojnych Magów i Czarodziejów uznała jego Wielką Księgę Krain Magicznych za najciekawszą lekturę ostatniego stulecia. Profilaktikus miał oprócz tego wiele powodów do zadowolenia, ale szczególnie cieszył się z wynalezienia niebieskiego pyłku dobrych słów, żółtego pyłku dobrego humoru i czerwonego pyłku dobrych uczynków. Nauczył też biegonogów i khundarów, że prawdziwa przyjaźń pochodzi prosto z serca. Dzięki swoim staraniom pomógł mieszkańcom diamentowej krainy w zrozumieniu, że czasem lepiej porzucić największe bogactwo, aby znaleźć prawdziwe szczęście. I o tym właśnie opowiedział czarodziej zaprzyjaźnionym wróżkom, elfom i skrzatom, a także gospodarzowi, kiedy zasiedli na ławeczce w cieniu magicznego drzewa.